W tym roku miałem pierwszy raz okazję być jurorem finałów krajowych Imagine Cup 2015. Bardzo ciekawe doświadczenie, dosyć nietypowe, ponieważ do tej pory obserwowałem ten konkurs raczej z zewnątrz i raczej jako obserwator. Tym razem byłem w samym środku, byłem w komisji sędziowskiej, która oceniała projekty z kategorii Citizenship. Bardzo ciekawe projekty, niektóre dopracowane naprawdę bardzo dobrze, w bardzo dobry sposób przekazane. Inne wymagające pewnego doszlifowania, ale zapowiadające się ciekawie. Obrady naszej komisji w miarę szybkie, aczkolwiek mieliśmy trochę wątpliwości przy tych najważniejszych miejscach. Z pierwszym nie mieliśmy problemów, między drugim i trzecim trochę było dyskusji ciekawych. Projekty bardzo ciekawe, potrafiące, myślę, zmienić ten nasz świat w wielu miejscach. Były projekty, które pokazywały zastosowania takie szerokie, z dronami na przykład. Inne znowu pokazywały naukę dzieci programowania za pomocą robota i czegoś bardziej interaktywnego niż tylko ekran komputera. Jeszcze inne pomagały ludziom chorym na cukrzycę. Naprawdę ciekawe te projekty. Dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie jako dla sędziego tego konkursu. Mam nadzieję, że w przyszłym roku też zostanę zaproszony do komisji sędziowskiej, bo dla mnie to było naprawdę bardzo dobre doświadczenie i miałem okazję poznać naprawdę ciekawych ludzi. Myślę, że do części z nich jeszcze wrócę z moimi uwagami, bo myślę, że warto im przekazywać takie uwagi, warto im mówić o tym, co ciekawego zaobserwowałem trochę z zewnątrz, trochę jako osoba, która ma doświadczenie z tego typu technologiami, ale też i jako geek i pasjonat, który takie nowe technologie uwielbia na co dzień i z nich korzysta.